Cześć, to ja, Erwin. Dzisiaj mi przyszła przesyłka od Sławka G. z Tomaszowa Mazowieckiego. Mój brat to idiota i więc puka. On mieszka na ulicy 12. I zaczynamy. Pierwsza to jest z czym? Bazówki Champions League 14-15 plus dwie świecące. Zrobiłem saszetkę. Nie wiem z czym jest. FIFA World Cup Brazil plus 1 gratis. Euro 2012 i liścik. Braki. To nie będę czytał. I cześć Erwinie. Jak spodobała Ci się przesyłka, to napisz do mnie. Jak nie, to zatrzymaj te karty. Pozdrawiam. Zobaczymy, czy mi się spodoba. Liścik odłożymy tutaj na bok. Nie, nie, o Boże, w te pudełko. Dobra, spadnij już plakacie, już jak masz przeszkadzać. I tyle. Tak, 4. Oj, o, karta jakaś wyleciała, ale nie stąd. I zobaczymy. Nie zmieściły mu się pewnie. João Moutinho Master Monaco. No to nie mam tej karty, więc się cieszę. Postawimy ją. Oj. Kevin spadł. O. Kevin Strootman One to Watch. Ciągle z tej strony. O. Ona wpadła. Poczekajcie chwilkę. Trochę to trzeba. A! O, tu jest album. O. I teraz będzie już mogła stać. Poczekajcie, tylko wyjmę Strootmana. Bo coś się... O, jest! Jest, jest, jest. Przysuniemy się z krzesełkiem. I tak, Kevin Strootman One to Watch. Master Koke. I bardzo fajna karta, Limit. Niklas Moisander. Na pewno leci do koszulki. Wzruszyłem kamerkę.
Oj. No i od czego zajmiemy? No to zaczniemy od euro. No nie spadaj, przecież dobry jesteś. Mój Szander. Zaczynamy. Oj, te karty, co? Co? Jak to można takie karty przysyłać? Ale dobra. Może jakoś się wyprostuje, ale wątpię. Andrzej Szewczenko, fans favorite. Oj, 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 to jest taka... No, nie wyrzucę jej, ale następnym razem jak mi znowu przyślesz przesyłkę, to nie przysyłaj mi takich kart. Zyranow, tak samo fans. Star Player Kagunis, Szewczenko, nie, Tymoszczuk, Star Player. Oj, to jest taka bardziej taka Rising Star Shane Long. Co? Taki ładny limit Rosicki, a taki pozaginany. No nie wiem, czy się trzyma. Rosicki, Limited Edition. Oj, Goalstoppers, Joe Hart i Star Player Rowinki. Na razie tak, o, jestem zadowolony. Nie wiem od czego teraz. O, saszetkę zostawimy na koniec. A weźmiemy FIFA World Cup Brazil plus 1 gratis. Oj, się zaczyna od powtóreczek. Coś. Ozil. No to mam. Ajew bodajże mam. Caicedo nie wiem. Go na pewno mam. Go chyba nie, ale nie jestem pewny. I gratisik. Uuu, fajna karta. Match Attax. Wyprodukowały Topps Match Attax. Ale to nie jest z Bundesligi, tylko z Premier League. O, z tej jestem zadowolony. No naprawdę. O, teraz się... No, dobre karty teraz dałeś. No. Bazówki Champions League i plus dwie świecące. Alejandro Dominguez. Co? Co to jest? Co ty przysłałeś? Nie wchodzić robię się na bóstwo. Strefa VIP. Coś z Brawo, ale nie wiem, czy z sport, czy nie. Dobra, dalej. Kakitani, Filipe Luis, Alba. Większość to są moje takie powtórki. Klejstan, Achempong, Halsti, Schmelzer, Salino, Navas. O, wczoraj trafiłem te karty. Marcelo, Tosić, Toprak, Marquinhos Rising Star. Fajna karta, fajna, fajna. Rising się przyda. Chodź, Moutinho, zasuniemy cię. I Ramos, fans favorite. To weźmiemy koszuleczkę dla Ramosa.
No to tutaj zasuniemy Strootmana. No i tyle. I zrobiono saszetko. Oj, oj, się sama otworzyła. Widać, że zrobione. Zszywki. Zaraz może się jakoś. O. Tu i tak. One to watch. Garanowicz mam. Fans favorite De Jong. Teammate Hejdou. Gwiazda Rafał Grzyb. Z Bundesligi Match Attax Schuster. Star Player Balotelli. Podgórski i Robben. Czyli ta saszetka to była taka jak to może z innych w ogóle edycji. No i tyle z tego unboxingowania. Wszystkie takie z lepszych kart wezmę. O, spadło. O, i najlepsze karty to były Marquinhos Rising Star, Koke Master, One to Watch, Strootman, Ramos Fans i Limit Moisander. To tyle z tego unboxingu. Proszę o lajki, suby. O, i jeszcze zapomniałem. Pozdrawiam Bartoksa 131. Jest on bardzo fajnym kolekcjonerem tych kart. No, bardzo go lubię, więc wchodźcie na jego kanał. Więc pozdrawiam Was i oczywiście Bartoksa, więc pa.